O! Z, dobra, i oczywiście jak to w kolejnym odcinku z P S dziewiętnaście ze serii Polski Rolnik. No jak widzicie, ogólnie z pieniędzmi jest krucho, mam, wziąłem osiemdziesiąt tysięcy kredytów, bo tak. Stwierdziłem, że ogólnie tak. Chcę na tą serię kupić sobie jakąś belarkę, nie? No to że wybrałem tam jakąś Sipmę najtańszą. No i też właśnie nie wiem, czy albo sprzedam. Ciszę te dźwięki z gry, bo tak wyją. Ale spokojnie, ta Sipma, ona jeszcze będzie na przykład na serii Rolnik, bo spadek po dziadku, czy jak to się nazywa, dwustej dwójki, ale ona będzie przenoszona na dwudziestkę dziewiętnastkę i tam jakby będzie jakby ta prasa, więc się nie macie o co martwić, jak ja ją tu sprzedam, to znaczy, że jej już nigdy się nie będzie. No też te dzierżawy, kurde, bo mi te pieniądze te dzierżawy odejmują, ale może jak będę miał pieniądze, to to pole sobie wykupię na własność. Ogólnie tak, zaczynam sobie sianokosy. Pie-, drugi, pierwszy pokos, drugi pokos myślę zrobi się dopiero z dwóch łąk, bo to jest ogólnie moja nowa dzierżawa, też wiem, czy, czy dzierżawa, mogłem sobie to na własność wykupić. No i kupiłem też belarkę. Jaką to tam zaraz się dowiecie, ale pewnie no, na miniaturce i tak tego nie zobaczycie, ale wam pokażę. Więc ogólnie robię sobie to w baloty ogólnie. Nie wiem ogólnie ile tu tych balotów wyjdzie, zgaduję, że tak pewnie trzy cztery baloty wyjdą z tego, więc no nie za dużo, ale no na razie jak, jak na sam start z przygody z balotami to jest dobry wynik. Dobra, teraz sobie tutaj to pograbimy ogólnie. No i mam tak, y, pokosów te duże jakoś nie wyszło, też to nie, nie było dokładnie koszone, no ale wiecie, że to jest początek wiosny, nie? Pogoda ra-, ładna powinna być. Dzisiaj, albo jeszcze pojadę na rzepak, pojadę, na dzierżawy pojadę, dzisiaj tam nawozy na dzierżawach porobię. Więc tam ogólnie na dzierżawy jeszcze, na dzierżawy jeszcze dzisiaj mam w planach jechać, by tam nawozy porobić, ale to zobaczę, jak nam przynajmniej mi czas wystarczy. No i w kolejnym odcinku już będą żniwa, no a po żniwach nie wiem, co po żniwach kupię, na pewno ciągnika nie kupię, więc za szybko nowy ciągnik się nie pojawi, bo to też są, też są koszty. Yy, taki, no, zakup powiedzmy jakiś tam, nie wiem, dziewięćset cztery, to też tam, tam widzieliście tą prasę. Więc no co, pograbione, wszystko pograbione, więc jedziemy na podwórko. Pojedziemy sobie ogólnie Ferdkiem, znaczy nie Ferdkiem, tylko do Ursusem dwa osiem dwanaście, po tą prasę. Myślę, że Ferdek raczej powinien sobie, czekaj, czekaj, Ferdek ma ile mocy? trzydzieści osiem, a tam trzeba pięćdziesiąt. No to kurde, musimy za torem jechać, niestety. Nie, ale ta prasa wymaga ile?
Prasa ile wymaga, jak to zabawa. Gdzie ta prasa jest? A! pięćdziesiąt koni. Nie, on chyba nie da rady tego. Albo dobra, sprawdzimy. Podepniemy pod Ferdka najwyżej. Potem się zrobi podmiankę i weźmiemy tego Zetora. Też wapno stoi. Bo wapno ogólnie nie na wiosnę nie dawałem jednak. Ale mam kupione. Bo tutaj stoją moje dwa piękne zestawiki. To ogólnie gnój, jak widzicie, produkują. Mleka ile jest. No nadal jest to. Mówię, że nie mają sto procent, wiadomo, tu by T M R by się przydał, ale kto, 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 kto tam ma pieniądze, żeby kurde paszę mieszaną robić. To na razie nie na to gospodarstwo. Czekaj, która se w sumie na razie mogę odczepić. Więc dobra. Ogólnie to jak mi kuzyn grał, bo tu kuzyn mój grał na tym save'ie, trochę tam se pograł, bo jak wapno woziliśmy. On mi tam ogólnie pokupił, trochę maszyn mi pokupił, jak widzicie tego tura do Ferdka. O, tura miałem początkowo do trzydzielni, ale nie wiem, nie wiem, czy, nie wiem, czy trzydziestka czasami nie za niedługo na sprzedaż nie pójdzie, czy tam Esiok nie pójdzie, ale Esioka raczej zostawię, bo go w spadku dostałem. Kurde, tutaj bujam, bujam, buja na tej drodze. Wszystko już zapłacone było, za tą prasę poszło piętnaście tysięcy, jest to praktycznie nowiutka z salonu. No my tu na tej łąkę sobie wjechać. Gdzie będzie to moja? Dobra. Dobra, tur do góry. Dobra, tu jest Ursus dwa osiemnaście. Nie, on da radę z tą prasą ujedzie. Nie, on ujedzie z tą prasą, więc dobra, nie ma problemu. Tak tylko pisało, że to wymaga więcej konia, a tak to na luzie to Ferdkiem sprasujemy. Kurde, no nie Ferdkiem. To się kurde myli mi to się ciągle z... Bo to kurde Ferdek, a Ursus dwa osiem dwanaście to są bliźnięta bardzo ciągniki. Myślę, że sobie tak, najpierw sobie przejadę przez środek. Dobra, to teraz tak. Power, power, opuść. Dobra. Czekaj.
No ale tu chyba była trawa mizerna, coś mi się tak wydaje. O, ładnie tutaj sobie piczy. Zobaczymy, jakie to baloty tutaj z tej prasy. No ładne baloty wam powiem wychodzą z tej prasy. Ładne baloty wam powiem z tej prasy wychodzą. To mogę na rozetach będę podkreśliwał. Dobra, się zastanawiam, czemu tego tu nie bierze. Sipma, no myślę, że nam długo posłuży. Raczej taka Sipma do Bel. No ja tu myślę tak cztery baloty obstawiam. Się ja na, się ja na razie wszystkich łąk nie kosiłem, ale może na lato sobie zrobię jeden pokos jeszcze sobie zrobię na siano, na trawę. Chyba, chyba będzie więcej tego. No i tu powinno być tego więcej raczej, bo tu, tu są już tam kubki takie większe. Druga, druga bela. Najwyżej se poza odcinkiem na lato sobie zrobię jeszcze jedną łąkę sobie wykoszę. Czekaj, co tam pomad ustawię, będziemy sobie jechać takie, nie wiem, sześć na godzinę, będziemy sobie maksimum sobie pochylali. Albo dobra, do dziewięciu, no co tam. Albo dobra, nie będę na tempomacie jechał. Czyli tu łącznie trzy baloty wyjdą.
Coś trawa była tęga, no to dlatego. Ale zobaczymy w, w żniwa, jak ta prasa się będzie sprawowała i dopiero w żniwa dam jej pierwszą recenzję. Na razie ja nie będę oceniał, kurde, jak zobaczymy, bo na razie myślę, że bardzo dobrze się ta prasa będzie nam się, nie wiem, ona tu pewnie, znając życie, ona, ona, ona nam tu pewnie posłuży pewnie dziesięć piętnaście lat, dopóki się nie dorobie czegoś lepszego. Jezu, no powiem wam, że tu trzy baloty dało, no może, no, no może do pięciu balotów dobijemy, a to też była mała łąka, też nawozów wcale nie było dawane. Gnojówkę by się przydało wylać, ale ja też nie mam gnojówki. Czekaj, co tu drzwi otworzę. Nie, czekaj, te nie, tylko te sobie otworzę, dobra. I też nie pograbiłem tego tutaj na jakieś kubki, ale... Dobra, czwarta bela będzie łącznie. Cztery bele z tego kawałku dało. No nie jest to najgorszy wynik jak na, jak na pierwszy pokos. Zbieram jeszcze. Czyli łącznie dało tu raz, dwa, trzy, cztery. Cztery baloty mi dało z tej łąki. Ja tu jeszcze postaram się to, co tu leży, pozbierać, by mi to dobiło do pełnej, pełnej beli, ale raczej tu nie dobiję z tych małych wykosów.
Także co, ja sobie tutaj y, resztę doprasuję poza odcinkiem. Da, tu dało łącznie z tego kawałku, dało cztery beloty. Jestem ogólnie zadowolony z zakupu. Jeszcze, jeszcze dzisiaj na rzepak pojadę, zobaczyć w ogóle, czy mam da radę w te nawozy wjechać. Więc także co, w, czekaj, w tym odcinku też będzie wszystko. Przepraszam, w tym odcinku też będzie wszystko. Ja się z wami żegnam, jeśli wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie, yy, czekajcie. Zostaw, zostawcie suba, łapkę, będzie wszystko.